Przed nami piłka ręczna. Yy, przez wielu z Was tak bardzo uwielbiana. Yy, słuchajcie, yy, przede wszystkim zaczniemy sobie od chwytu. Jak wygląda poprawny chwyt? Yy, jak uczyliśmy się siatkówki, yy, to ja pokazywałem, że to ma mieć kształt, tutaj to ułożenie dłoni na piłce ma mieć kształt rombu, prawda? Mniej więcej w ten sposób. Natomiast w momencie, kiedy chcemy chwycić piłkę w piłce ręcznej, tworzy nam się takie serduszko. I to jest dobry chwyt. Oczywiście odwrócone, bo jeżeli ja łapię piłkę, to łapię ją w ten sposób, prawda? Czyli mam ją gdzieś w ten sposób i tworzy mi się takie serduszko. Oczywiście niedomknięte, prawda? I leci do mnie piłka, ja ją chwytam w ten sposób. Dlaczego nie chwytam piłki tak? Ano dlatego, że nie zawsze zdążę i nie zawsze wiem, jaką moc ma dane podanie. I może dojść do sytuacji, że uderzy nas ta piłka po prostu w twarz, wyleci gdzieś poza boisko i nie dość, że złamiemy sobie nos, to jeszcze stracimy piłkę, prawda? A tego nikt, nikt nie chce. W związku z czym w ten sposób chwytamy piłkę. No i jeżeli już schwytaliśmy tę piłkę, no to trzeba coś z tą piłką zrobić, prawda? I co byśmy chcieli z tą piłką zrobić? Uda nam się podanie, uda nam się rzut w momencie dopiero wtedy, kiedy przyjmiemy prawidłową postawę. Prawda? Czyli znowu jestem nisko na nogach, jestem przygotowany do tego, że mogę dostać podanie od mojego kolegi. I podobnie jak w koszykówce, nie przesadzamy z rozkrokiem jak w siatkówce, tylko te nogi są troszeczkę węziej, prawda? Hop. Tutaj potrzebujemy jeszcze większej mobilności. Czy tu chcemy podać, czy tu, czy tam, czy rzucić do bramki.